Psalm 23 to nie jest zwykły tekst. To nie jest modlitwa, którą tylko się recytuje. To jest droga. Ścieżka, którą człowiek przechodzi wtedy, gdy w środku nosi więcej pytań niż odpowiedzi. Ten psalm jest jak wyciągnięta ręka, która mówi: nie musisz iść sam, kropka. I dlatego dziś, słowo po słowie, krok po kroku, spróbujemy przejść tę drogę tak, jak przechodzi się przez ogród o wczesnym poranku, powoli, wsłuchując się w każdy dźwięk, każdą pauzę, każdy oddech. Czasem człowiek nawet nie wie, jak bardzo jest zmęczony, dopóki w końcu nie zatrzyma się w miejscu, gdzie panuje cisza. Może właśnie teraz jesteś w takim momencie. Może niesiesz coś, co od wielu dni przyciska twoją klatkę piersiową, co odbiera ci sen, co sprawia, że jutro wydaje się cięższe niż powinno być. Może w twoich myślach jest tyle głosów naraz, że nie wiesz już, który z nich mówi prawdę. Właśnie dlatego Psalm 23 zaczyna się od słów, które jak klucz otwierają drzwi do spokoju. Pan jest moim pasterzem. Nie kimś przypadkowym, nie kimś dalekim, nie kimś, kto tylko patrzy z góry i ocenia. Pasterz to ktoś, kto idzie tuż obok. Kto zna drogę. Kto zna twoje tempo. Kto widzi zmęczenie, zanim je pokażesz. Kiedy Dawid wypowiadał te słowa, jego życie nie było spokojne. Za nim szły wojny, niebezpieczeństwa, ludzie, którzy chcieli jego upadku. Ale on nie mówił: Pan jest moim ratownikiem. On mówił: pasterzem. Bo pasterz nie tylko chroni, on prowadzi. On nie czeka, aż upadniesz, on wyprzedza cię, szukając bezpiecznej ścieżki. I może dziś, właśnie w tym momencie, twoje serce potrzebuje usłyszeć to jedno zdanie. Nie musisz wiedzieć wszystkiego o jutrze. Wystarczy, że wiesz, kto cię prowadzi. Niczego mi nie braknie. To zdanie brzmi jak obietnica, która spływa jak ciepło po zmęczonym sercu. Ale wcale nie oznacza, że masz wszystko, czego pragniesz. Oznacza, że Bóg wie, czego naprawdę potrzebujesz, czasem zanim sam to zrozumiesz. Może dziś brakuje ci odwagi. Może siły. Może nadziei. Może odpowiedzi, która wciąż nie przychodzi.
Niczego mi nie braknie to nie jest zdanie o idealnym życiu. To zdanie o idealnym pasterzu. Pozwala mi leżeć na zielonych pastwiskach. Zwróć uwagę, pozwala. To znaczy, że on wie, że czasem biegniesz za szybko, dźwigasz za dużo, próbujesz wszystko kontrolować. Pastwiska są zielone, bo to obraz miejsca, gdzie człowiek może się zatrzymać. Gdzie serce może odetchnąć. Gdzie dusza może wreszcie przestać walczyć. Może od dawna nie miałeś w sobie przestrzeni, gdzie jest naprawdę cicho. Bóg mówi, połóż się tutaj. Odpocznij. Nie wszystko zależy od ciebie. Kropka. Prowadzi mnie nad spokojne wody. Spokojne, a nie wzburzone. To ważne. Bo może ostatnio jesteś właśnie jak woda niesiona wiatrem, poruszona, napięta, niespokojna. Może twoje myśli skaczą jak fale podczas burzy. Może każda drobna rzecz potrafi wywołać w tobie niepokój. Spokojne wody to symbol harmonii, do której Bóg chce cię doprowadzić. Nie po to, by udawać, że problemów nie ma, ale po to, by pokazać, że On jest większy od nich. Pokrzepia moją duszę. To słowo dusza jest tu kluczowe, bo to ona jest najbardziej zmęczona. Ciało można położyć spać. Myśli można na chwilę uciszyć. Ale dusza, dusza niesie ciężary ciszy, rozczarowań, zawiedzionych nadziei, słów, których nie powiedziałeś, decyzji, które wydają się zbyt trudne. I to właśnie tam, w tym najgłębszym miejscu, którego nikt nie widzi, Bóg dotyka cię najbardziej delikatnie. Pokrzepia. Podnosi. Składa na nowo. Wiedzie mnie po właściwych ścieżkach przez wzgląd na swoje imię. To zdanie jest jak fundament pod nogami. Bóg prowadzi właściwie, nawet jeśli droga wydaje się kręta. Nawet jeśli nie widzisz jej celu. Nawet jeśli czujesz, że błądzisz. Nie błądzisz. On ma powód, dla którego prowadzi cię właśnie tak, a nie inaczej. I robi to przez wzgląd na swoje imię, czyli dlatego, że jest wierny, nawet jeśli ty czasem tracisz resztki sił. I tu w psalmie następują słowa, które są jak światło zapalone w głębokiej nocy. Choćbym przechodził przez ciemną dolinę, każdy człowiek ma swoją dolinę.
To może być lęk, choroba, samotność, poczucie straty, sprawy finansowe, kryzys w rodzinie, trudna relacja, zmartwienie o przyszłość. Ciemna dolina nie jest metaforą, to realne miejsce w sercu, które każdy z nas zna. Ale w psalmie jest jedna niezwykła rzecz. Dawid nie mówi utknąłbym, ale przechodziłbym. Dolina jest przejściem, nie mieszkaniem. A teraz przychodzi zdanie, które jest jak ciepło na zimnej skórze. Zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Kropka. To jest esencja pokoju. Nie to, że wszystko jest łatwe, ale to, że nie jesteś w tym S. A M. Zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Kropka. Te słowa mają w sobie niezwykłą moc, nie dlatego, że obiecują brak trudności, ale dlatego, że ogłaszają obecność. Bóg nie usuwa ciemności jednym gestem. On zapala światło w środku niej. Czasem chcielibyśmy, aby zniknęło wszystko, co straszy, wszystko, co boli, wszystko, co niepewne. Ale On wybiera drogę inną, drogę, w której Jego bliskość staje się odpowiedzią większą niż rozwiązanie. Kiedy człowiek naprawdę słucha tego zdania, coś w nim zaczyna mięknąć. Strach nie znika nagle. On się po prostu cofa. Krok po kroku. Bo w sercu pojawia się świadomość, że nie idziesz przez życie sam. Może długo miałeś wrażenie, że wszystko zależy od ciebie. Może próbowałeś utrzymać kontrolę, która wymykała ci się z rąk. Może dźwigasz odpowiedzialność, o której nikt nie wie. Ale tu, w Psalmie 23, Bóg mówi: nie musisz walczyć sam. Kropka. Kij twój i laska pasterska dodają mi otuchy. W tamtych czasach kij służył do obrony, a laska do prowadzenia. To znaczy, że Bóg jednocześnie strzeże i prowadzi. Obrona i drogowskaz. Czułość i siła. Bliskość i autorytet. Zwróć uwagę, Dawid mówi nie o swojej mocy, ale o Bożej. Nie o swojej mądrości, ale o Bożej. I może to jest najtrudniejsze – zaufać, że Bóg wie lepiej, dokąd prowadzi.
Może w twoim życiu jest teraz coś, co wygląda jak dolina. Coś, co sprawia, że jutro wydaje się zagrożeniem, a nie nadzieją. Może boisz się, że braknie ci sił, że przyjdzie coś, czego nie udźwigniesz. Może w środku nosisz przekonanie, że jeśli jeszcze jedna rzecz pójdzie nie tak, serce nie wytrzyma. Ale widzisz, dolina nie jest dowodem, że Bóg cię opuścił. Czasem dolina jest dowodem, że On idzie tuż obok. I właśnie wtedy psalm przechodzi w obraz, który od wieków budzi w ludziach poczucie głębokiego bezpieczeństwa, stół zastawiony w obecności wrogów. To zdanie jest niezwykłe. Nie dlatego, że wróg znika, ale dlatego, że nie ma nad tobą władzy, bo Bóg przygotowuje dla ciebie miejsce pokoju dokładnie tam, gdzie czujesz największy nacisk. To jest obraz zwycięstwa bez walki, triumfu bez krzyku, pokoju w miejscu niepokoju. Czasami wrogami człowieka nie są ludzie. Są nimi lęki, które siadają na ramionach, niepewność, która wchodzi do myśli, poczucie bycia niewystarczającym, wstyd, zmęczenie, niewypowiedziane oczekiwania innych. Bóg przygotowuje stół właśnie tam, pośród tego wszystkiego, co próbowało odebrać ci spokój. I mówi, usiądź. Ja jestem z tobą, kropka. Namaszczasz mi głowę olejkiem. Olej w Biblii był symbolem uzdrowienia, wybrania, ochrony. To nie był gest formalny. To był gest bliskości. Dotyk czoła, który mówił, jesteś mój. Nie oddam cię ciemności. I może właśnie tego teraz potrzebujesz, aby ktoś dotknął twojego zmęczenia. Aby ktoś zobaczył twoje serce takie, jakie jest naprawdę. Aby ktoś uznał twój ból i twoją drogę. Mój kielich jest przepełniony. To jedno zdanie potrafi zmienić perspektywę. Zobacz, Dawid nie mówi, że jego życie jest idealne. On mówi, że jego kielich, czyli wnętrze, jest pełne. Czym? Obecnością Boga. Obecność Boga nie wypełnia człowieka dopiero wtedy, gdy wszystko układa się dobrze. Ona wypełnia wtedy, gdy w środku człowiek czuje, że nie ma nic, właśnie wtedy Bóg napełnia. Może ty też masz momenty, w których wydaje ci się, że twoje wnętrze jest puste. Że nie ma w tobie siły, entuzjazmu, odwagi.
Że wszystko, co kiedyś cię cieszyło, dzisiaj trudniej odnaleźć. Może modlisz się, ale słowa wydają się ciężkie, jakby przechodziły przez zagęszczone powietrze. To jest normalne. To jest ludzkie. Ale Bóg ma sposób napełniania cię nie według tego, co czujesz, ale według tego, kim On jest. Dobroć i łaska pójdą w ślad za mną przez wszystkie dni mego życia. To jest jedno z najpiękniejszych zdań w całym piśmie. Dobroć i łaska nie idą przed tobą, jak coś, co musisz gonić. One idą za tobą, jak wierny ślad, jak cień światła, którego nie da się zgubić. To znaczy, że niezależnie od tego, dokąd pójdziesz, one tam będą. Może nie zawsze to czujesz. Może czasem patrzysz na swoje życie i widzisz tylko to, co trudne, bolesne, nieudane. Ale Boża łaska jest jak powietrze, nie widzisz jej, ale bez niej nie możesz żyć. I wtedy psalm kończy się zdaniem, które ma w sobie coś jak domowy zapach. I zamieszkam w domu Pana po najdłuższe czasy. Dom Pana to nie miejsce geograficzne. To stan serca. To przestrzeń, w której wiesz, że Bóg nie porzuca, nie znika, nie rezygnuje z ciebie. Dom Pana to miejsce, gdzie strach traci znaczenie, a jutro przestaje być zagrożeniem. To miejsce, w którym twoje serce pamięta, że ma gdzie wracać. Psalm 23 nie jest historią o człowieku, który był silny. To jest historia o Bogu, który był wierny. I to jest obietnica także dla ciebie, że On poprowadzi cię dalej, nawet jeśli nie widzisz drogi. Że On przyniesie ci pokój, nawet jeśli w środku jest burza. Że On napełni twoje serce, nawet jeśli czujesz pustkę. I że poprowadzi cię przez jutro, nawet jeśli dziś boisz się zrobić krok. Kiedy człowiek pozwala Psalmowi 23 wejść naprawdę głęboko, zaczyna rozumieć, że ta modlitwa nie jest tylko opisem Bożej troski, ona jest zaproszeniem. Zaproszeniem, aby uwierzyć, że Bóg nie działa z daleka. Że nie obserwuje cię z wysokości, czekając, aż poradzisz sobie sam. On jest pasterzem, a pasterz zna imię każdej owcy. Zna jej drogę. Zna jej strach.
Zna jej zmęczenie. Zna moment, w którym powinna odpocząć, i przestrzeń, w której może wreszcie odzyskać siły. Może dziś właśnie tego pragnie twoje serce, zaprosić Boga do środka. Do wszystkich miejsc, które bolą. Do wszystkich przestrzeni, o których nikomu nie mówisz. Do tych chwil, w których czujesz, że sam nie dasz rady. Bo Psalm 23 działa jak światło, nie usuwa ciemności od razu, ale pozwala zobaczyć, że ciemność nie jest ostatnim słowem. Każdy człowiek ma w sobie coś, co chciałby ukryć. Może wstyd. Może lęk. Może niepewność. Może brak wiary w siebie. Może przekonanie, że nie zasługuje na nic więcej. Ale pasterz nigdy nie opuszcza owcy, która się gubi. Nie karze jej. Nie ocenia. On idzie w jej stronę, chociaż ona wciąż drży. I kiedy ją znajduje, kładzie ją na ramionach. To jest właśnie obraz Boga w Psalmie 23, Boga, który niesie. Może są w twoim życiu miejsca, które wyglądają jak dolina. Może są takie, w których od dawna nie widzisz światła. Może czasem boisz się, że ta dolina się nie skończy. Ale Pismo mówi jasno, choćbym przechodził, przechodził, nie gdybym utknął. Dolina nie jest końcem drogi, jest przejściem. A przejście zawsze prowadzi dalej. I nawet jeśli dziś twoje serce boi się jutra, nawet jeśli w głowie pojawiają się czarne scenariusze, nawet jeśli cię paraliżują, Psalm 23 jest po to, aby powiedzieć ci jedno. Nie idziesz tam sam, kropka. Bóg jest przed tobą. Bóg jest obok ciebie. Bóg jest za tobą. Jego dobroć idzie za tobą jak cień, którego nie można zgubić. Zanim przejdziemy do modlitwy końcowej, zatrzymaj się na chwilę. Weź wolny oddech. Pozwól, aby to, co usłyszałeś, zaczęło powoli osiadać w twoim wnętrzu. Nie musisz wszystkiego rozumieć. Nie musisz wszystkiego czuć. Wystarczy, że jesteś tutaj i że pozwalasz Bogu mówić.
Panie, który jesteś moim pasterzem. Przychodzę do Ciebie ze wszystkim, co dziś niesie moje serce. Z lękiem, który czasem przychodzi bez zaproszenia. Z niepokojem, który uciska jak ciężki kamień. Z pytaniami o jutro, na które nie znam odpowiedzi. Z pragnieniem pokoju, którego tak bardzo mi brakuje. Prowadź mnie, tak jak prowadzisz swoje owce. Prowadź przez zielone pastwiska, gdy jestem zmęczony. Prowadź nad spokojne wody, gdy moje myśli stają się burzą. Prowadź po właściwych ścieżkach, nawet jeśli ich nie rozumiem. A kiedy przyjdzie ciemna dolina, proszę Cię, bądź przy mnie. Spraw, abym poczuł Twoją obecność tak wyraźnie, jak czuje się ciepło słońca na skórze. Niech Twój kij i Twoja laska będą moją siłą, moją ochroną, moją drogą. Postaw przede mną stół pokoju tam, gdzie inni widzą zagrożenie. Namść moje serce olejem uzdrowienia. Napełnij mój kielich swoją dobrocią. A nade wszystko, idź ze mną w stronę jutra. Bo tylko z Tobą jutro przestaje budzić lęk. Tylko z Tobą mogę wierzyć, że nie jestem sam. Tylko z Tobą moje życie ma sens. Niech dobroć i łaska towarzyszą mi każdego dnia. A mój dom, niech będzie tam, gdzie jesteś Ty. Amen. Jeśli ta modlitwa przyniosła Ci pokój, pozwól jej zostać z Tobą jeszcze chwilę. Napisz w komentarzu swoją intencję, abyśmy mogli modlić się razem. Kliknij lubię to, podziel się tym filmem z kimś, kto potrzebuje otuchy. I zasubskrybuj kanał, by wracać tu każdego dnia po ciszę, światło i Bożą obecność. Niech ta przestrzeń stanie się Twoim miejscem pokoju.